Ja, żadny Ojcze Nasz, żadny Ojcze Nasz, już nie ma Ojcze Nasz. Vater unser jest teraz. Vater unser i tak masz od dzisiaj się modlić. Ja chcę, żeby cię wysłuchał, to mówi po niemiecku. Vater unser. Ja, ja. Bóg nie rozumie tego waszego języka. Pff. Teraz tu są Niemcy i Bóg rozumie tylko po niemiecku. Verstehen Sie? Nie ma się modlenia po polsku i nie rycie mi to. Ja mam cię nauczyć, a nie się litować. Ja? No ja? A powtórzy mi jeszcze raz o twoje Ojcze Nasz, to, to dopiero wtedy będzie płakać. Nie ryczy! Ja.
Po utworzeniu Cesarstwa Niemieckiego władze berlińskie przystąpiły do integracji ludności nowo powstałego mocarstwa. Sporo czasu i decyzji ustawodawczych poświęcono stopniowej germanizacji prowincji poznańskiej, zwłaszcza administracji i oświaty. W dniu szesnastego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku minister oświecenia Adalbert Falk wydał rozporządzenie nakazujące nauczanie religii w gimnazjach katolickich w języku niemieckim, począwszy od klasy czwartej. szesnastego listopada tysiąc osiemset szóstego roku generał Jan Henryk Dąbrowski zarządził rekrutowanie żołnierzy w przyszłym Departamencie Poznańskim. Zgodnie z wolą cesarza Napoleona utworzono cztery regimenty piesze liczące osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt czterech żołnierzy. Ich punkty zborne znajdowały się w Rogoźnie, Gnieźnie, Kościanie i Rawiczu. Sformowana w ten sposób Legia, czyli Dywizja Poznańska, już w lutym następnego roku wzięła udział w kampanii pomorskiej. szesnastego listopada tysiąc osiemset dziewiętnastego roku w poznańskiej Farze wystąpiła słynna śpiewaczka Angelika Catalani. Całkowity dochód z tego wydarzenia, który jak odnotowały annały, wyniósł siedemset osiemdziesiąt cztery talary czystego zysku, został przeznaczony na kuchnię dla ubogich. szesnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku poznańskie przedszkole numer osiem jako pierwsze w Polsce wprowadziło naukę esperanto, wpierw dla kierownictwa oraz wychowawców, a potem ich podopiecznych. Język stworzył żydowski lekarz Ludwik Zamenhof. Pomimo iż żadne państwo nie uznaje esperanta za swój język urzędowy, jest ono używane przez dwa miliony ludzi. szesnastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w kaliskim kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja wybuchł pożar. Wtedy to zniknęło słynne płótno Zdjęcie z krzyża Rubensa. Do teraz dokładnie nie wiadomo, czy obraz po prostu doszczętnie spłonął, czy został skradziony.